Feels like I got this parallel life.
Jakbym miał równoległe życie.
I got this life that I'm living where people look at me and they call me names.
W tym życiu ludzie mnie wyzywają.
And then I got this other life where, you know, I'm just like you.
Odmieniec. A w tym drugim jestem taki jak ty. Ten świat to piekło. To gang. Pojawiają się znikąd. Są jak zwierzęta.
You know what's doing all of this stuff.
Wiesz, kto to robi.
They're a demon.
Demony istnieją.
You know, there used to be dangerous areas, and there used to be safe areas, but now, nowhere's safe.
Były rejony groźne i bezpieczne, a teraz wszędzie jest groźnie.
Jamie, you're getting close to us.
Zbliżasz się do nas.
I'm scared. The police don't know what this is.
Boję się.
They don't know what they're looking for.
Policja szuka po omacku.
But life really is a meaningless pile of chaos.
Życie to bezcelowy chaos.
I've been watching you, Jamie.
Obserwowałem cię, Jamie.
I thought you might be ready for making a deal.
Dojrzałeś do układu.
You can have anything.
Możesz mieć wszystko, o czym marzysz.
You can have what you've always wanted.
You're beautiful.
Przystojniak.
What would I have to do?
You help my world evolve.
A w zamian pomożesz nam w ewolucji. Jak? Z wyobraźni Philipa Ridleya.
I've seen the future, Jamie.
Widziałem przyszłość.
And it's a kingdom of horror.
To horror. Heartless. W świecie demonów.